Lost forevermore. Find love, strangest of things, chaos inside.
So here we are. The playoffs for real. Two legs, and today we are in enemy territory, gentlemen. Stay disciplined. Keep your shape. Frustrate their fans. Force errors, and the away goal will come. Hard work and belief have taken us this far. But now, focus, attention to detail, they become just as important. One lapse in concentration and all your hard work counts for nothing. Si se puede.
Witamy Państwa. Przed nami pierwsze spotkanie półfinału Konferencji Zachodniej. Mecz komentują Dariusz Szpakowski Wchodzimy w kluczową fazę play-off i wszystkie pozostałe w grze drużyny są naprawdę klasowe.
i Jacek Laskowski.
Jacku, jak oceniasz szans? Może uderzać na bramkę. Jest! 1-0 dla Los Angeles Galaxy.
Ta bramka może być bardzo ważna w kontekście całego dwumeczu. Jestem bardzo ciekawy, jak ten gol wpłynie na nastawienie obu drużyn.
Oglądając powtórkę, można powiedzieć, że znakomicie wyczuł to i bezbłędnie wykorzystał.
Tak, przeczuł niefortunną interwencję bramkarza i odpowiednio zareagował.
No, już blisko pole karne. Ma dobrą okazję do strzału, a jednak nie ma bramki.
Ależ to była okazja do wyrównania. Nie wiem, czy jeszcze się powtórzy. Stuprocentowa. A jak wiadomo, takie stuprocentowe okazje najbardziej deprymują strzelców.
Jones. Jonathan Dos Santos. No, z tego miejsca można strzelać. Jones. Może spróbować uderzenia na bramkę. Co za świetna interwencja w ostatniej chwili.
Wybił dokładnie z linii bramkowej.
Gerson. Medranda. Dobra pozycja do oddania strzału. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Wychodzi sam na sam. Z tej pozycji może uderzyć. I mamy kolejnego gola. Galaxy ucieka już rywalom na dwie bramki.
Piłkarze z Los Angeles rozgrywają dzisiaj świetny mecz. Widać, że są doskonale przygotowani do tego półfinału.
Tego nie dało się nie trafić.
LA Galaxy goal, number 11,
Mocno i w dodatku z bliska.
Bardzo dobra akcja, szybkie, zaskakujące wejście w pole karne.
Gyasi Zardes.
Uderzenie nie do obrony.
Ach, szkoda, strata. Blisko pole karne. Może stąd strzelać. Zgrywa do tyłu. Znakomicie bramkarz. Piłka poza boiskiem. Bramkarz za chwilę rozpocznie grę od własnej bramki. Próbował, ale stracił piłkę. Hunter biegnie z piłką na bramkę. Jonathan dos Santos.
Be sure to register for your chance to be today's lucky fan of the match.
Jones.
Dobrze udało się przeciąć to podanie.
The fan of the match receives a special fan prize package. Sign up on the concourse near section 106.
Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Rajd Huntera, może coś z tego być. Gerson. Jones. Medranda. Feilhaber. Robi się niebezpiecznie. Próbował, ale nie udało się. Jonathan dos Santos. Alessandrini. Alex Hunter. Zostawił za sobą trochę boiska.
Boateng. Dos Santos.
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Blisko pole karne, może strzelać. Alessandrini. Jest gwizdek sędziego i piłkarze Galaxy schodzą do szatni z przewagą.
Ładnie rozpoczęli ten dwumecz. Widać, że podeszli do rywala bez zbędnego.
Zaczyna się drugie 45 minut. Los Angeles Galaxy dobrze zagrało w pierwszej połowie i prowadzi. No i strata piłki. Gerson. Kapitalna interwencja w porę. Przeciął to podanie. No, może być groźnie. No i udało się odzyskać piłkę. Alessandrini. Ładnie wymieniają podania. Jonathan dos Santos. Dobre, skuteczne podanie. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
To był na razie jego bardzo dobry występ. Świetna bramka i między innymi dzięki jego wysiłkom prowadzą do przerwy.
Gyasi Zardes! Jest bramka! Proszę tylko spojrzeć na tę radość kibiców na trybunach. Dzisiaj pokazuje nam prawdziwą piłkarską klasę.
Substitution for LA Galaxy.
Ma na koncie już dwie bramki.
Leaving the match. Number 11, Gyasi Zardes.
Z tak małej odległości niby wystarczy przyłożyć nogę, ale najpierw trzeba się znaleźć we właściwym miejscu, we właściwym czasie.
To be replaced by number 10, Giovanni Dos Santos.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie.
LA Galaxy goal. Number 11, Gyasi Zardes.
Feilhaber. No, z tego miejsca można strzelać. Boateng. Dos Santos. Giovanni Dos Santos. Dos Santos. Nie pozwalają rywalowi ani na chwilę dojść do piłki. Gerson. Podaje z powrotem. Out dla Galaxy. Trener, jak widzimy, zdecydował się zmienić tego piłkarza, ale naprawdę pięknie się pokazał w tym spotkaniu.
Substitution for LA Galaxy. Coming off the pitch, number 24, Emmanuel Boateng.
No, tu możemy mieć kandydata do zawodnika meczu.
To be replaced by number 17, Sebastian Rode.
Już blisko pola karnego. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony.
Ech, niestety będzie spalony, chociaż minimalny.
Jest przejęcie i mają szansę.
Niesamowity ten dzisiejszy mecz. Zapowiadał się na mecz wyrównanej walki.
Tak, wydawało się.
Może spróbować uderzenia na bramkę. Ach, niewiele zabrakło. Piłka tuż nad poprzeczką.
Ładnie się złożył, ładnie uderzył, ale trochę za mocno. Musi próbować dalej.
Van Damme. Jonathan dos Santos. Ike Opara. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Niestety, stracił piłkę. <laughs> Nie, takimi strzałami nie zagrozi bramce.
A był w całkiem niezłej sytuacji. Mógł lepiej przymierzyć. Fatalnie sobie ułożył piłkę na nodze.
Trener Galaxy dokonuje zmiany. Ależ go wypatrzył. Świetnie przejął. Jest groźnie, może strzelać. Tak, gol! Piłka wpada do bramki. Fantastycznie! No tutaj trener popisał się nie lada wyczuciem. Dopiero co wprowadzony na boisko zawodnik już odpłacił mu się bramką.
Substitution for Sporting Kansas City.
W powtórce widzimy, że bramkarz był kompletnie zaskoczony tym strzałem.
Diego Rubio.
Strzelec wykorzystał fakt, że przy tak niewielkiej odległości reakcje bramkarza zależą mocno od jego ustawienia i równowagi.
Coming onto the pitch.
Praktycznie pozbawił go tym samym szans na reakcję.
Galaxy.
Dobra pozycja do oddania strzału.
Giovanni Dos Santos.
Zdecydował się na strzał. Gwizdek arbitra dyktuje jedenastkę. Bezbłędnie! Nie dość, że skutecznie, to pewnie wykonał ten rzut karny.
Wiesz, to się wydaje oczywiste, że musiał strzelić karnego, ale zawsze są nerwy.
W tej chwili jest 4-1 i wydaje się, że niewiele się tutaj może zmienić.
Number 10.
No można powiedzieć, Jacek, że to bramka na pocieszenie.
Tak, to raczej tylko honorowe trafienie. Na pewno trochę poprawi humory kibicom, ale na zwycięstwo czy nawet remis to bym nie liczył.
Ładne, udane przejęcie, rywal traci piłkę. Jeszcze 8 minut do końca regulaminowego czasu gry. Blisko pole karne, może strzelać. Próbował, ale nie udało się. Feilhaber. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Strata, drużyna przeciwna przejmuje piłkę. Robi się niebezpiecznie. Soni Mustivar. Gerson. Czyste, udane wejście. Cole.
Official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time.
Alex Hunter biegnie sam na sam. Szansa na oddanie strzału. Tak, tak, mamy bramkę. Ależ akcja, ależ to są emocje, proszę państwa. Należało się im. Spotkanie mieli już i tak wygrane, ale nie zamierzali przestać strzelać.
A kto wie, różnica goli może ostatecznie okazać się decydującym czynnikiem na koniec rozgrywek.
LA Galaxy goal. Number 10, Giovanni Dos Santos.
Mecz powoli do koniec spotkania. Pierwszy mecz tego półfinału Konferencji Zachodniej wygrywa Los Angeles Galaxy.
Przed rewanżem zdołali wypracować sobie przewagę, więc można powiedzieć, że plan wykonany. Teraz trener musi znaleźć odpowiedź na pytanie, jak przygotować piłkarzy psychicznie, żeby w drugim meczu zagrali równie dobrze.
Radość, pierwszy mecz ćwierćfinałowy wygrany.
Pozostaje jeszcze tylko obroń.
I'm joined now by LA Galaxy's Alex Hunter, who put in an incredible performance today. Alex, you just seem to keep finding teammates in scoring positions out there.
All right, to all those young footballers out there today, you've just got to stay calm, look up, read the game, pick your pass.
At times, it really did look like you were a step ahead of the defense, cutting them apart numerous times.
<laughs> Well, it really helps when your teammates keep finding good positions. Made my job a lot easier.
Alex Hunter, thank you for joining me today.
All right, today we work on one of the basics. Dribbling. I want to see that ball glued to your feet, gentlemen. Let's go.
Yeah, I'll see you then.
Hey, Hunter, been playing like a madman, bro.
Nice one, mate.
Don't thank me. You've earned it.